Jak wybrać dobry słoiczek dla Twojego dziecka? Słoiczki i inna gotowa żywność dla dzieci zdecydowanie nie jest niezbędnym elementem diety dziecka. Możesz rozszerzyć dietę dziecka i nigdy z nich nie skorzystać. Jednak czasami są po prostu wygodne, dlatego nie ma nic złego w tym, że sięgniesz po nie od czasu do czasu. Ważne jednak, by wybierać mądrze. Skorzystaj z tych porad. Po pierwsze, zwróć uwagę na kaloryczność. Słoiczki często zawierają dużą ilość wody i niskokalorycznych warzyw, a niemowlaki potrzebują żywności wysokokalorycznej. Jeśli słoiczek ma mniej niż sześćdziesiąt dziewięć kilokalorii na sto gramów, pamiętaj, że nie jest to pełnowartościowy posiłek. Należy go uzupełnić innymi składnikami. Po drugie, skontroluj cukier. Z pewnością wiesz, by nie kupować produktów, które zawierają w składzie cukier. Jednak w produktach dla dzieci lubi się on ukrywać pod postacią soku jabłkowego lub winogronowego, zagęszczonych soków owocowych, izomaltulozy czy maltulozy.
Po trzecie, uważaj na zagęstniki.
W wielu słoiczkach zauważysz dodatek mąki lub skrobi. Nie jest to niebezpieczne, ale jednocześnie oznacza, że producent zamiast wartościowych składników dodał do dania mąkę, by je zagęścić. To się po prostu nie opłaca. Słoiczki i gotowa żywność dla niemowląt nie są złem wcielonym. Możesz z nich od czasu do czasu korzystać, ale wybieraj mądrze i pamiętaj, by nie stanowiły długotrwałej podstawy diety niemowlaka.